Ale widzę, że znowu jakieś niskie lobby się trafiło, takie... Ale ktoś z pierwszym levelem się trafił. Nowy gracz. Najwyższy level mam akurat w tym lobby. Ostatnio miałem taki fajny mecz, ale to nie nagrywałem. Trafiłem na gościa, który miał chyba 90 level, ale kosił, ale tam leciał ze wszystkimi. A Midway w ogóle jest, a nie ten przetop. Nie zauważyłem, że przegłosowali. Dobra, no to zaczniemy sobie normalnie z kałaszkiem. Pewnie eskortujemy, no właśnie. Potem na obronie się snajperką pogra.
Escort. Move that package like it's your job.
Ktoś tu blisko do nas podbiegł. Może nam minkę zostawili, trzeba uważać.
Push the package to the delivery zone.
Shield up.
No one stands in Shadow Team's way.
Bo ten sobie tu przybiegł.
Swapping mag.
Threat neutralized.
No to ci, nie powiem, bardzo ryzykownie tu podeszli blisko. I to ostro zaryzykowali. A i dostałem. Z M4 tak sobie podskakuję, serio? Oj, dobra. <laughs> Co, trzech i tych samych?
Package nearing checkpoint.
To jakieś klony? Atak klonów? Nie. Ile?
Package clear checkpoint.
34 HP.
Good push.
O, a już mam przynajmniej lepszy resp. Wreszcie mogę nawet za plecami zrespić.
Nie, ammo skończyło mi się. Przydałoby się trochę zmienić może magazynek na jakiś tam, gdzie miał 40 ammo albo coś. Bo czasami jak jest taka sytuacja jak właśnie teraz, no to brakuje tych 10 pocisków więcej. Muszę zobaczyć, czy jakiś taki magazynek jest.
Barrier deployed.
We have the wind at our backs.
Could use a medic!
No nie, nie zdążyłem się wyhealować. Dobra, ale ładnie puszujemy. 50% już mamy. Nie wiem, jeszcze tarczy to nie pomogę. Ale dostałem najda.
Ultra ready for deployment.
Może trochę podraszuję, zablokuję ich tutaj przy respie. A, i drugi był, nie widziałem go nawet.
Keep the package moving.
Znowu te trzy klony mnie zaatakowały.
Checkpoint close.
Tu na blisko ktoś jest? Ta, na plecy nam robi. Ty dokąd, kolego? Nie ma takich pleców. Oj, tam jeszcze z lewej. Dobra, ale tutaj nas znowu spuszowali teraz. Przyblokowali nas tu przed tym checkpointem drugim.
Ultra good to go.
Przydałoby się go przejąć, żebyśmy mieli bliższego respa. Mam w sumie ulta.
Package is losing ground.
Shield out! Bubbles up!
Dobra, let's go, let's go.
Cleared another checkpoint.
No i co, wystrzelałeś się z tego ammo? Oj.
Grenades away!
Dobra, mamy checkpoint, to lecimy dalej. Ci, co tam zostali z tyłu, to niech sobie zostali.
I am down, but not out!
Nie, proszę, nie podpalaj mnie.
Yet.
No i za długo czekałem z tą tarczą. 76%.
Tutaj cały czas ktoś kampi. Jak ty przeszedłeś koło mojej miny? Zdetonował ją? Nie słyszałem wybuchu. Dobra, tą prawą stronę dobrze trzymają, to od lewej trzeba ich zajść.
Got him back.
No i był tu. Dobra, 4 minuty na te 8%, to na 100% dam radę. Gdzie ja idę?
Enemy spy has a lock on your position.
Barrier up.
Package is going the wrong direction.
Ale ten kosi tam. Czterech teraz naszych ubił? Się odpalił skubany. Dobra, dwóch leży. Trzeci leży. Jeszcze jeden leży. No i... Dobra, ale lecą dalej.
Delivery zone is closed. That's our exit. Push.
Najważniejsze.
Enemy echelon is tracking you with sonar goggles.
Dadzą radę? Dadzą radę. Pięknie. Pięknie popchane. Teraz tylko obronić. 7 minut. Jest szansa się wybronić. Zostanę z kałaszkiem, bo na tej mapie jakoś tak średnio mi ze snajperką idzie. Snajperkę może wezmę na ten środkowy punkt, bo tam jest taki w miarę długi dystans. Ale na tych pierwszych to tak średnio. Tam lepiej mieć kałacha, bo tam wylecieć i trzech z respa i nie ma co zrobić z tą snajperką.
Na razie tu zostanę. Muszę na tamto okno uważać. Chociaż zrobimy inaczej jeszcze tutaj. To zostawimy prezencik.
Mission update. Prevent the hostiles from beating our delivery time.
Jak on nie padł. Czy padł, ale nie ode mnie.
Got him.
A tarczy tam sobie zrobili. Czasem tej tarczy to nawet nie widać tak dobrze. Już prawie minutę stracili, a na razie mają ledwo 7%. Dobra, to mój, już chciałem strzelać.
Shield out!
Oj, minka. No przestańcie.
Package retreating.
Oj, tam już z lewej podszedł mocno. Dobra, ale kupiliśmy sobie na tych pierwszych 15% już ponad minutę. To jest na razie bardzo dobry wynik.
Barrier up!
Dwóch z kamuflażem jeszcze lata. Nie no, już nic nie zrobią. Nawet jak sobie przejmą te checkpointy, co oni zrobią w te 5 minut? Przepchać aż tyle? Bardzo trudne wyzwanie, czekaj. Dobra, nie mogę tak wychodzić daleko. O, na kamuflażu mam cię.
Vengeance. Good for our rep. Reloading. The package is heading in the right direction.
Unlucky.
Backwards. Target eliminated.
Nie mogę wejść na to?
Ultra ready for deployment.
No nie. Dostał heada ode mnie. 54 mu już zostało.
Stop the hostiles from moving that package, Shadow Team.
Czy oni nawet nie mogą przebić się tutaj? Co oni by tu więcej chcieli zrobić?
Barrier up.
Jeszcze ktoś moją minkę wpadł znowu?
Activating Aegis.
A, tu mi wbiegł. Słyszałem bardziej tam po prawej, chciałem na prawą stronę iść.
Enemy package nearing checkpoint. Stop it!
Here comes that deep down clean.
Mission's wrapping up soon.
Ale mnie wystraszył, na kamuflażu mi tu wszedł chłop. Oj, oj, oj.
Shield out.
The package is heading in the right direction.
Spuszczowaliśmy ich prawie do respa.
Backward. 5, 4, 3, 2, 1.
Ała. Nie no, to było, dobra, to było idealne przytrzymanie. Bez szans byli na tej eskorcie.
Mission accomplished. That's how Shadow Team rolls.
19.5.
Great.
Najlepszy wynik, wiadomo.
Now everyone will want to join Shadow Team.
Shadow Team the best. KD 3.0. 60 killi nabiłem, serio. No ale takie jest lobby słabe było widać. 60 killi, 20 skonów i 16, 15 asyst. No ale lobby takie, no tam dwóch ogarniało, ten, no w sumie trzech, nawet ten 15 czy tam 10 level ładnie tam leciał, 25 killi. Tutaj tak można czasem przyblokować. Najgorszy ich błąd był tym, oni robili taki błąd, że chodzili ciągle tą lewą stroną, w sensie od naszej strony to była prawa, tam gdzie zostawiłem minę, tak jakby po prawej stronie i lewą sobie patrzałem. Jak tam będą próbować ciągle iść, to oni nie mają szans. Musi ktoś od tej lewej strony, od tego domku próbować się przebijać. Inaczej nie masz szans, że oni coś tu zrobią.